Był piękny ranek dnia jesiennego. Podszedł króliczek do lustra swojego. Smutną miał minę, spuszczone uszy, chętnie by w jakąś podróż wyruszył. Tam, gdzie są jego przyjaciele, z którymi zawsze zabawy jest wiele. Powiem to głośno, choć sam tam nie byłem. Wtem norka wypełnia się magicznym pyłem. Królik spojrzał przed siebie i przetarł oczy, bo w środku w lustrze pingwin podskoczył.
Witaj, króliczku. Nie będę kryć. Stoję przed lustrem, by zęby myć. Lecz mi się nie chce i zimna woda, więc na to wszystko mi czasu szkoda.
Patrzyli tak na siebie przez chwilę, stojąc w bezruchu królik z pingwinem. Ciszę przerwały skrzypiące drzwi szafy. W ich lustrach pojawia się szyja żyrafy.
Miniu i Gryziu, uszy do góry. Razem rozpędźmy te smutku chmury. Tam, gdzie jest pasta, tam, gdzie jest woda, zdarzyć się może cudna przygoda. Bo kiedy szczotką kręcisz dokoła, pomyśl o wszystkich swych przyjaciołach.
Tak, i chociaż sama w łazience swej stoję, w mej wyobraźni będziemy we troje.
Codziennie w lustrze widzę wasze twarze, więc zęby myję, choć nikt mi nie każe. Wtedy nie tylko o zdrowy uśmiech dbam, ja zawsze przy tym zabawę mam.
Dobrą energię to mycie wyzwala. W mig łączy tych, co od siebie są z dala.
I tak tradycja się narodziła, że mycie zębów to chwila miła. Od teraz rano i wieczorem zwierzątka były czystości wzorem.